Witam serdecznie. Dziękujemy za nominację naszym przyjaciołom ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Świebodzinie oraz Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Sulechowie za udział w GaszynChallenge na rzecz zbiórki pieniędzy dla chorych dzieci. Pieniążki chcielibyśmy przekazać dla Frania. Nominujemy Powiatowy Ośrodek Wsparcia Parasol oraz Koło Gospodyń Wiejskich w Kalsku. Dziewczyny, pozdrawiam!
Raz, dwa, trzy.
Dotykaj delikatnie, bezszelestnie, ciepłem palców dotykaj, aksamitnie, rzęs pokłonem, nie przestawaj.
Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, aj, aj. Piękne słowa mówią wszystko, nie zmienią nic.
Nie, nie będę palił i pił, już nie będę palił i pił. Nie będę palił i pił, już nie będę palił i pił. Nie będę palił i pił, już nie będę palił i pił. Nie będę palił i pił. Będę już chodził do szkoły, ja będę już chodził do szkoły. Będę już chodził do szkoły, nie będę palił i pił.
Nie ma, nie ma wody na pustyni, a wielbłądy nie chcą dalej iść. Czołgać się już dłużej nie mam siły, o jak bardzo, bardzo chce się pić.
The voodoo, hoodoo, what you don't dare do, people.
Na raz, na dwa, świat za uszy dziś złap. Ty w przód, jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego człap, człap. Więc weź się w garść, ramion bramą wybiegnij w świat.